Siemaneczko, ja jestem Jajo, a ze mną jest Karmelek, jak zawsze.
Siema.
I zagram sobie dzisiaj jeden na jeden. Pytanie, dlaczego jeden na jeden?
No oczywiście.
Bo nie chcę mi się nic lepszego wymyślić. Wymyśleć, wymyślić. No dobra, to co? Chwilę. Ja robię cięcie i zaraz zaczynamy. Dobra, wracamy do was i już zaczynamy. Chyba do ośmiu będziemy grać jakoś tak. Gdzie ty jesteś tam, no? Ty, ty tam się chowałem. Słychać twoje klawisze, jakże ponętne.
A ty tam jesteś.
Uuu, ty przepiękna akcja. Jak po, w ogóle pytanko, Karmelek. Podobała ci się muzyka, jak leciała w tle? Ty gierek już ostatni? Jest git?
No, mogła być.
Jakby ktoś pytał, to są zwykłe no copyrightsy. Wpisujecie top dwadzieścia no copyrights i wybieracie te, które wam się podobają. Ohoho, ohoho. Następnym razem możemy zrobić, że ja tylko pistoletem, a o, jeżeli dobijecie siedem łapek w górę. Ja nie jestem ciężki, siedem łapek w górę. W następnym odcinku zrobimy, że ja gram tylko pistoletami, a Michał, tak zwany Karmelek, będzie mógł wszystkim. Przyjmujesz wyzwanie? W ogóle? A dzisiaj jest forma. Uuu, dzisiaj może jakiegoś mema nagram i na dwa odcinki rozłożę. Ulala. Co ty na to, Karmelek? Z tymi pistolami?
No ja nie wiem.
Ja na pistolach versus ty wszystko. Za siedem łapek w górę. I żeby nie było, on ma sto czternaście pingu, ale to przez to, że ja stworzyłem serwer. W każdym razie on tego mocno nie odczuwa, bo to jest stały ping. Można zauważyć, nie? Dobra, czas, żeby cię rozwalić jeszcze bardziej. Gdzie ty jesteś? Chodź. Zapowiada się mocno osiem zero. Ty, ale rak był. Co ja ci dwadzieścia sześć tylko zadałem? Za mocno to głowę chcę, co?
No nie wiem.
Jakie dziś miałeś lekcje? Opowiedz.
Dzisiaj?
No.
Na razie chemię i angielski. I polski.
Coś jeszcze będziesz miał?
No. Po ośmiu dzisiaj.
Ja po siedmiu też masakra. W piątek. A po ośmiu co masz ostatnie? Co masz ostatnie, co?
W F.
No ciekawe. A w ogóle możecie też napisać w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, czy poprawiła się jakość mikrofonu. Bo wgrałem filtry w O B S-ie. Tak nagrywam w O B S-ie, montuję w edytorze filmów, który jest od razu w Windowsie. Nie potrzebuję czegoś lepsze, lepszego.
To fajnie, ze trzy dostałem.
Uuu. A. No, dzisiaj ci nie idzie. Ale może później coś uda się z Garem nagrać, co? Na przykład chowanego. Jeszcze z Igorem. No właśnie, Igora, Igora możecie znać sprzed czterech miesięcy. Nagrywaliśmy Fortnite'a. On też gra w C S a, teraz trochę mniej niż my. A ci ping podskoczył.
Wiesz, internet z Biedronki to sprawa.
Co? Przez ścianę. Co chłop zrobił? Ja, ja tylko głowy chcę strzelać, nie? Tam chyba raz zabiłem, tylko nie w głowę. Albo też była głowa, sprawdzę zresztą. Gdzie to jest? A nie. Tam raz czy dwa razy w głowę nie trafiłem. Teraz. No pokaż tam. Co tam? Chodź tu. Chodź tu. Wychyl.
O nie.
Wychyl. Ho, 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 ho. I teraz chyba już będzie punkt meczowy, tak mi się wydaje. Krótki odcinek, bo krótki, ale lepiej chyba, żeby jeden odcinek, żeby był zamiast jeden odcinek dwudziestopięciominutowy, to żeby było jednego dnia trzy odcinki, czy dwa. Może coś jeszcze dziś wstawię. Pyk, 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 pyk. Ty pierdzielony, weź idź stąd. I co ty tutaj, chodź tu. Baw się, kurczę ty. Jestem za osiem pięć mniej.
A ja mam raka.
<gasps> Huu, dwa H P zostało. Dobra. Ja bym się jakoś pożegnał. Co na to? No to co? Pożegnanie. <laughs> Dobra, siemaneczko.
Do widzenia.
Zostawcie subika, wszystko zostawcie, co tam chcecie, zostawcie. Komentarz nawet możecie napisać. Jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie papier to... <laughs> Halo, kartus, dobra. Napiszcie papier toaletowy. Nara. Siemaneczko, postanowiłem, że za krótki jest odcinek, bo jeszcze mam chwilę. I wygrałem pierwszą rundkę. I dogramy jeszcze trochę, bo kurczę, pożegnaliśmy się tam, ale my jesteśmy znowu. To jest, to jest właśnie YouTube, to jest życie.
To się wytnie.
pięć minut materiału to przesada. Aż tak was nie będę katował. Ten odcinek szafką to wiecie, co tam mogłem dłużej robić. Ale teraz to już będzie przesada, jak będzie niekiedy nawet będzie miał pięć minut. Z osiem przynajmniej, z dziewięć. Ja cię kręcę. Może zrobimy ten mecz, żeby dać ci wyrównać, może ten meczek zrobimy do pięciu, co ty na to?
A to było dobre.
Czy sprawdzę? Ile mam czasu? Jeszcze mam chwilę, dobra. Zróbmy. Albo dobra, ciul z tym, do ośmiu, tak, tak normalnie. Może chcecie następny jeden na jeden na przykład.
Lub może chcecie następne jeden na jeden na przykład na tej. Też dobry pomysł, żeby na takiej niskiej grawitacji zagrać, że podskakujesz, do sufitu lecisz.
siedem H P.
Następne jeden na jeden spróbujemy zrobić na wysokiej grawi-, na, fu, na niskiej grawitacji, czyli chyba niska, tak? No niska, wtedy będzie. I gramy na skauty, czyli będziemy latać i w powietrzu celować, to będzie fajne. Chciałbyś zagrać na takie latanie ze skautami? Się nazywa latający skaut.
No można, jak najbardziej.
Jeszcze jak?
No jeszcze jak.
O kurczę, weź coś mów, bo mi się już nie chce mówić. Powiedz coś.
Ale co ja mam mówić?
O! O! Przepraszam! Bracie. Przepraszam.
To się wytnie.
To się wytnie. O! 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 Jest też pomysł, żebym ogarnął ekipę i zagraliśmy, zagralibyśmy w pięciu M M A. Taką ekipką albo w czterech i byśmy wyciszyli Ruska, który by, którego by nam raczej wylosowało na pewno. Uj, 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 uj. Me gusta.
No tak wyszło.
Ojej, no nie fajnie, nie fajnie, nie fajna sytuacja. Będziecie mieli w tle stukanie klawiatury Michała. A to przyjemne dźwięki, bo mam mechaniczną. U!
Ja pierdzielę.
O! Ale czy się chowaj za skrzynkami, coś tamtego, wiesz, skacz, patrz, gdzie jest przeciwnik i wtedy wylatujesz z full auto na trzysta metrów i bursta dobrego robisz. Panie. Definitywnie w następnym odcinku przyciszę ci trochę mikrofon. Bo... O kurczę. Bo te stukanie klawi...
Ja.
<laughs> Bo te stukanie klawiatury to jest masakracja.
Nie
<laughs> Musiał, musiał, musiał.
To też się wytnie.
<laughs> Dobra. Dobra. To ja się jeszcze raz pożegnam. To trwało na pewno mniej niż pięć minut, bo to trwało jakieś cztery minuty. Ale dograne, dograne. Dwa meczyki, jeden na jeden do ośmiu, dwa wygrałem. Następny będzie, że o, mogę mieć na przykład dziesięć H P i gramy na dwa bombsite'y na Mirażu albo na Daście. To też fajny pomysł. Zrealizujemy to już dzisiaj pewnie. To co, Nara?
Nara.
Nara.